Kołodziej, prosimy bardzo.
Od wielu sezonów mówisz Tarnów, myślisz Janusz Kołodziej. Ze mną kapitan Jaskółek. Witam, Janusz.
Dzień dobry.
Janusz, to na tobie spoczywa największa odpowiedzialność. To ty w tym sezonie będziesz liderem. Nie ma już Grega Hancocka, nie ma Artioma Łaguty. Trener Paweł Baran mówi, że powinniście sobie poradzić, ale jednak to ty musisz pociągnąć ten wózek jeszcze bardziej niż w zeszłym sezonie.
No i nie tylko ja, bo tak naprawdę jest nas wielu, 7 zawodników i wszyscy musimy dobrze pojechać na dobrym poziomie, żeby wygrać te zawody. No co, ja teraz jestem kapitanem, więc przysługują mi jakby też inne funkcje, więc na pewno na torze też będę chciał się jakby dobrze pokazać, dobrze jechać. No ale jak to wyjdzie, to czas pokaże.
Ty jesteś odpowiedzialny w zespole za tak zwaną opiekę nad juniorami. To ty masz prowadzić tych najmłodszych zawodników, a wydaje się, że to w tym sezonie o dziwo, jeśli chodzi o Unię Tarnów, to właśnie juniorzy są najsłabszym ogniwem waszego zespołu.
Może tak to wyglądać na papierach, na dokumentach, natomiast na torze może być całkowicie inaczej. U nas na torze na pewno nasi zawodnicy, młodzi zawodnicy będą moim zdaniem dobrze jechać i potrzeba im trochę tylko czasu, żeby jeszcze się rozjeździć i trochę tych zawodów, żeby to dobrze funkcjonowało. Ja jestem awizowany w składzie razem z juniorem, więc wiadomo, muszę robić wszystko, żeby <laughs> zazwyczaj było chociaż to 3-3. Będę się starał jak tylko mogę, ale też będę starał się czasami oglądnąć za siebie, popatrzeć i jak będzie możliwość, to pomóc, ale każdy jakby siedzi na swoim motocyklu i musi robić swoją dobrą robotę. A może być też taka sytuacja, że będę sam zaskoczony i po prostu sam będę musiał gonić z tyłu, a zawodnik młodzieżowy będzie właśnie wiódł ten prym.
Tyle. Janusz Kołodziej, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.